Witam widzów kochanych, zagrałem sobie pani wężem rzecznym, niebezpiecznym. Dobrym ratio ma widziałem.
Wealth is valuable only as a means to Welcome to Summoner's Rift.
I chyba nie nagrywałem po tych zmianach, on ma 18 armora. Dobrze, bo to jest ten, bo widziałem tak, wam powiem, jak to wyglądało w lobby. Miałem first picka, więc sobie piknąłem węża, bo chciałem nagrać dla was, kochany, jestem, nie boję się przeciwnika. Ale widziałem Veigara, Miss Fortune i Brandę, byłem przekonany, że to jest Veigar na midzie.
30 seconds until minions spawn.
Potem wracam i widzę Panteon, że też jest i Trynda. Jakby to Panteon na midzie, to mi się wkurzył trochę z tym 18 armora. Jest Timoszek. <laughs>
Minions have spawned.
Trzeba się zemścić, bo ostatnio było przegrana, to teraz już trzeba wygrać. Więc tryhardzik Cassiopeją wężem. No fajna jest Cassiopeia, nie? Tylko że potrzebuje dwóch itemów, ona spajkuje na Roa i Serafie. Ignite'a ma Veigosz. Ja sobie mogę Tenacity wziąć, bo Conquerora gram, to jest fajne. I na drugie CDR-y i mana.
Careful now.
Idź już na dół, pani Lulu, pomóż tam. Ile te many daje? 50, czyli full koszt jak dobiję. Tylko że to nic nie bije, jak nie bijecie w poison. Ale zobaczycie, jak może wyjdzie. Tylko boję się trochę tego Panteona, no bo Panteon nie da się ograć tego stuna. Czy jest sens podejść? Mana Flowbanda ściągnąć?
Like what you see?
Jest, na pewno. On się skaluje, ale ja powinien go zaorać na tej linii. Ale ucieka. Ja mam tego w lesie. Nie wiem, czemu tak agro zebrałem.
You won't forget my embrace.
Fuck. No, na pewno wziął klatkę na drugim, nie? Tak, nie trafiłem. No Jezus, czemu musi być mały Wejgosz?
One touch is all it takes.
A ja na razie mana Flowbanda nawet nie sprokowałem. Ale laga dostałem. Czemu takiego laga dostałem? Chcę wjechać w niego.
I'll take care of everything.
A ja zintowałem.
First blood.
Jeszcze mnie dziabnęło coś tam.
Good to the last drop.
Ale tak mana Flowbanda sprokuje, bo inaczej nie umiem niestety. Teraz chcę to spuszować.
Spineless, flexible.
Co mi tak laguje? Co jest z tą ligą nie tak dzisiaj? Ścinki mam takie...
Nie mam pojęcia, gdzie jest Panteon, nie? On many nie ma, ja go mogę zapuszować teraz. Strasznie się z many wydaje. Ej, tu? Nie, nie, tam jest Panteon, co on robi? A many nie mam, ja pierdzielę.
Ally has been slain.
Ale musi cofnąć, no ale w sumie on to dobrze zrobił, bo teraz nie pusznę linii, przez to na niego manę wydam. Jak on to chciał zrobić, to on jest bogiem gry ten Veigar, naprawdę, ale nie wierzę. Nie wierzę, że to chciał zrobić. Ja pierdzielę, jeszcze jak mi się mana kończy, to nie dobiję.
Just a taste.
Mi się full mana odnawia, nie? Jak dobiję. No, jest zardzewiała ta Cassiopeia. Panteon jest od góry, coś czuję.
Secrets are sharper than
To mnie chce zabić, no ma Ignite'a niby. Mam na Q i na 2E, to go zabiję, jak trafię wszystkim. Ty, że on się nie boi, dzielny jest ten Veigar.
Think what I could offer.
Nie no, masz go, nie? Nie chcę chyba schodzić. A spingowałem, że idę, to nie było najmądrzejsze. A ten Veigar taki to jest...
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Violence is so messy.
An ally has been slain.
Dobra, traci wave'a jednego, no jest przewaga w CS-ach, ale powinienem go zabić.
I am not so easy flattery.
Jednego miałem zabrał, on by nie żył. Na pewno by nie żył, bo nie sfreszował. Jak ja to chcę zrobić? Bo nie mam niestety, bo znerfili teraz, to tak zróbmy. O, nie jest to najlepsze, ale też nie najgorsze.
Do you have
Katalista znerfili trochę. Dobra, skupiałem, to jest też moja pierwsza gra dzisiaj. Trzeba się rozegrać. Mam lepszy zakup od niego, 100 razy bardziej. Ja pierdzielę, mały gnojarz Veigarz.
I know what everyone wants.
Puszować się gdzieś iść teraz? A na mordę dostaję.
Don't be coy.
Mogę zajść i pomóc temu Nocturnowi.
Trust what I say.
You have slain an enemy. Ally has been slain.
I
Double kill.
RK Branda mnie zabiła, nie?
You have been slain.
No nie było RK Branda.
Shut down.
Kurde, słabo to zagrałem, ale jak nie...
An ally has been slain.
No... Ogarnę się jeszcze, dobra, będzie jeszcze dobrze. Ale szczerze mówiąc, to nie wiem, czemu Nocturne do tego pita wchodzi z tym tyłkiem.
If you don't control you are one.
Jak widzi, że go Veigar zamyka. No 2 kile mam, okej, nie narzekam. Ale dało się to razy lepiej zagrać. Jedno E nie zmisowałem, ja też muszę ten... Po prostu nigdy nie używacie E, jak Poisona nie macie, ale ja tego nie widzę, szczerze mówiąc, myślałem, że on ma tego Poisona jeszcze na sobie. I mi na cooldown zszedł ten większy, nie? Czy mi się wydaje?
Many wars begin with a whisper.
Znaczy co ja pierdzielę, znaczy nie zadał obrażeń po prostu, no. Co? No ten poison się tak szybciutko kończy, widzowie, ja staram się, ale to jest intuję, no ale staram się.
Never forget your enemy. You won't be
On nie ma erki jeszcze. Jak przyjdzie jeszcze z erką, to go zabijamy zawsze na cooldownie po prostu. Jezu, wszystko mu wchodzi też w tyłek mój.
Do not tempt.
Veigar jest silny w tych zmianach na Q, tego się nie da po prostu zdodżować, no czasami. Tak się czuję przynajmniej. Wiedzą? Chyba wiedzą, bo cofnęli od razu, nie? Na tym bocie.
Keep your enemies close, and me closer.
No i to jest dobry trade. Czemu ja dalej próbuję coś z nim robić? No i on jest z tyłku teraz, uciekaj do domu. To czuję, że Panteon zaraz mi skoczy na twarz. Takie mam przeczucie.
Patience guides you.
Dobra, takiej katapulty mu nie powinienem dać. A, w bazie stoi.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Running only accelerates the enemy.
Ile cała roa kosztuje? Zaraz będę mieć po next wave. Mogę mu pomóc, w sumie zbiję sobie te staki. On tego nie chce chyba robić, czy chce? To z 3 Q, nie? I potem już schodzi poison.
Destroy them.
No 3, 4, 4 Q można zmieścić, dobra, będę wiedzieć.
Stracę na midzie, ale no na przyszłość ten smok się przyda pewnie.
Ally has been slain.
How do I see?
I mam roła. Może mida sobie wziąć, możesz. Dobra, teraz będzie rozegranie tą Cassiopeia. Nas na pewno spajkuje na tym roła. Wiem, że trochę szybko jest zrobione, ale nie ma tragedii, no. Czasami chcemy opóźnić te roła, ale nie wiem, czy w tym przypadku. Ile tego movement speeda dostaje? Do 82... 32 on teraz.
Every problem is an opportunity.
A ile daje but? But daje 25? Czy ile? 25. A ulepszony but daje ile? 45. No to ulepszony but to nie, ale mamy już zwykłego buta na tej Cassiopeii. A trochę się martwię, ja powinien bardziej tego Veigara zabrać, ale nie wiem, no tak dystans trzyma świnia. Idę na dół.
Wealth is valuable only as a means to power.
Idę, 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 idę. Odpalaj Erkę Vayne. To już, Jezus, lulkuś.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Oh,
An enemy has been slain.
Nie, mini, o ja pierdzielę.
Enemy double kill.
Ja wiedziałem, że to Lulu ma tak low HP. A, nie widać, co? Miło jest na kurna mieć w swoim teamie.
fair I budget.
O, tutaj są chłopy.
Watch and wait.
Myślisz, że on cofnie, czy będzie tędy iść?
My attentions are needed elsewhere.
Nie. Znaczy fajnie wbili, ale trochę no nie mieli już gdzie uciec, nie? Widzieli, że będą w tym zamku, że będą w tym zamku. Ja pierdzielę, co ja gram, że będą w tym winklu. Nic nie mogli zrobić, wiedzieli, że będą w tym winklu pewnie nawracać w nich. O to mi chodzi. No i podoba mi się, że ten Veigar się tak skaluje, bo urodzenie idzie. No ja muszę po prostu ten...
Like what you see,
Ogarnąć lepiej, kiedy ja mogę sobie pozwolić na wchodzenie mu na twarz, a kiedy nie. I te parę punktów Q też potem oddaję.
I'll take care of everything.
O tym movement speed właśnie. Nie, no nie trafiłem i w tyłku jestem.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Ja pierdolę, co się na tym bocie dzieje.
Am I getting under your skin?
Co, znowu tam iść? No muszę znowu iść. Ten ward jest, ale no nie ma jeszcze 14. Flashuję zerką w nich najwyżej. Pytanie, co mają? Oni recalują? Nie, są tutaj.
Timeless? No.
No to jest Miss Fortune, ona recaluje w tym krzaku.
Flexible. Extremely.
Nie może tam Ektrum na RC wjechać po prostu w tego bota i ich rozpierdzielić.
My affection runs deep.
An enemy has been slain.
No, ładnie. Darmowy kill. Ten ręcz miazmy też jest tak dziwny. Ale to nie jest wymówka, żeby tym nie trafiać dobrze.
Watch your step.
No nie, jest to Fakera Cassiopeia. Ostatni plate. Jedyny tylko. Dobra, będę mieć Ark teraz, żeby pomóc Ulungo. Nie no, Pantheon jak we mnie skoczy, to mnie chyba nie one-shotuje z tym buildem swoim.
Power requires precision.
Dobra, jednego plate'a wziąłem, nie mam w sumie na Roa.
But I'm never gone.
I co, na bota iść? Znaczy na pałę nie mam. No CS mam fajne. Czemu tam Vayne jest w bazie? Jak miał kto miał erkę, to już bym wyleciał. Patrzcie, idzie świnia tutaj.
Your turret has been destroyed.
Veigarowa. <laughs> Śledzi mnie zawsze. O! Ty, Brand zrecallował, dobrze słyszałem, czy nie? Naprawdę. Co się dzieje? Jak oni tak tutaj... Pantheon też tutaj jest?
Your turret has been destroyed. Shut down.
Muszę się już leczyć, za tylko nic innego nie zrobię.
Down.
Mogłem zaschować się w sumie za kimś.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
No ale dobrze, no może nam to smoka da, więc nie ma tragedii. A dużo mi piznął, jeśli mam być szczery. To, że złożył defensywny item na pierwszy, to dużo zadał ten Veigar, no. Taki giga defensywny, ale dobra, mam Serafa całego, już tego drugi raz nie zrobi. No musiałem coś zrobić, bośmy ich nie dogonili, no mi skoczyłem z tyłkiem przyspieszonym. Wiecie, a tu w sumie mam TPK. Dobra, już nie tepnę.
If I
An ally has been slain.
Kusi, kusi, ale Nocturne nie ma erki, no. Jak miał erkę, to bym tu tepnął, zaufajcie mi. To wam obiecuję z ręką na sercu, żebym tu tepnął. Jezu, jak oni Lulu nienawidzą.
An ally has been slain.
Tak, co ja mam teraz robić? Jest Sera, mogę zrobić tego Rylajkę, mogę zrobić Zonię.
I am also humanity.
No jedyne, czego mi brakuje, to bitki w nich tak naprawdę.
Your team has destroyed a turret.
Do you have longing, or do you
Jest, ja nie biję nic, naprawdę nic nie biję, jak jest niespojzowany chłop. Mamy dwa smoczki, to jest nasz win condition. Kurde, ten Veigar jest tak dalej w grze i to dużo. No co on składa? On sobie jakieś resisty składa i wygrywa.
die with grace?
Miałby zrobić ten turret z mida. No dobra, no.
Back soon, miss me.
Pytanie, co ja chcę złożyć, muszę zastanowić. Chyba relajkę zrobię. Wydaje, że jest dobra w ich team. No, relajka mi się podoba. Zonia relajka mi się podoba najbardziej, tylko nie wiem, co jest lepsze. W sumie Rabadon też był dobry, jestem jedynym AP magiem tutaj. Dobra, tepuję, bijemy się.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
I
Ja pierdzielę.
Ally has been slain.
Ma Erkę? Ma Erkę. Zostaw mnie.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Jakim cudem nie mam zasięgu na niego?
An enemy has been slain.
Przecież lecę na tym przyspieszeniu moim, ale ta Cassiopeia jest... Nie wiem, Ghosta żałuję, że nie wziąłem, naprawdę, tak giga żałuję.
Your turret has been destroyed.
Jak ten fight tak do dupy wyszedł?
many worlds begin the
Nie, tak jestem czy... Nie, tu tak żałuję, że Ghosta nie mam. No nie, no wszystko miał ten... No nie wiem, no serio.
Do not tempt me.
Ja mam jeszcze shielda z Serafa, nie wiem, ten Veigar też odpierdziela.
Shut down.
Mam jeszcze dalej tego shielda. To jest niemożliwe.
Keep your enemies close, and me.
No ile jest ten smok, bo to jest giga ważny smok. Cały czas mogę grać naokoło tego shielda z Serafa.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
No nie wiem, czy to było takie mądre.
Ally has been slain.
Już się podniecił trochę. To było dobre, jakby RK miała, Lulu miała RK. Ja mam cały item w bazie, to cofnę. Błagam, uważajcie. Dobra, trochę spasiony jestem. Nie, 4 raje to nie jest troll. Nie wiem, czy po prostu nie będę potrzebował Rabadona i zabijać na 3. Mają jakieś resisty? Nie, no wszystko obrażenia. Skoro ten Veigar tylko sobie może resisty zużyć, on ma AP już.
Wealth is valuable only as a means to power.
155, o kurde. Tu ktoś się bije? A, Jax Giga Chat.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
No nie wiem, czy to jest takie przed smokiem Warrior, wolę tego Jaxa mieć niż
Careful now.
14 poziom dostałem.
Keep your eyes open.
Nocturne ma erę?
Rampage.
Mam shielda jeszcze Serafa.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy.
Uff, no jak mam flasha, to można fajne rzeczy robić, no. Jak mam flasha, to można pograć grę. To niech żyje Pantheon i Brand. Czemu ten na topa tepuje? Tutaj chłop skacze. Ale i tak to chyba robimy, nie? Czy nie? No ten nie przejdzie tędy.
Do not turn your back on me.
Robimy to czy nie? Kurde, nie wiem. Mam ochotę w tego Branda pójść. Jego bij, jego bij.
An enemy has been slain.
Zabiła go.
An ally has been slain.
Ja nie chcę 1000 golda mu dać, trochę tu dupę zagrałem, ale co ja mogę zrobić? Nie chciałem 1000 golda oddać.
Your team has destroyed a turret.
My teachings are
Dużo tym bije Brandini. Kurde, pała chyba tutaj, co? Zonie mi każą robić. Też się wydaje, że Zonie, bo tak ich ten team oddała. Ale jak mogę pałę kupić, to zrobię pałę i zmienię to, daj trinketa, okej.
Ally has been slain.
Tutaj mamy dużo czerwonych, nie mamy niebieskiego, nie mamy. No twardy jestem jak świnia, nie? I te obrażenia, nie mam takiego burstu w tym buildzie z Roa, ale mam taki DPS popierdzielony, jak trafiam tym kuną, tylko tym kurczę trafiać.
extremely.
To jest najważniejsze w Cassiopeii. No ale nie da się nie trafić, jak ktoś jest na RC, tylko że drugi raz tak tej MF-ki nie złapię już, bo nie mam flasha. Ale nie mogą chyba Barona zrobić.
Watch your step.
Blue bym też chciał jedno w tej grze przynajmniej, więc spróbuję tego krawa machnąć. Veigarek? On nie ma flasha, oni nie mają flashów w ogóle. Tak, wizję mają.
Power Requires precision.
No właśnie to jest to, nie? Dlatego Ghost jest zarąbisty. Żałuję trochę, że nie wziąłem Ghosta. Ten tepek mi tak w sumie nic nie dał. Ja mogę iść na side'a, tylko jak pójdę na side'a, to oni przegrywają teamfight. No mogę wam to nawet zaprezentować, ja tam pójdę. Mam TPK, TPK ready. Aha. Nie rozumiem trochę tego.
Ally has been slain.
Nie, nie rozumiem, naprawdę. Nie, no widzicie Jaxa na side'zie. Nie, no on mnie nie zabija, no nie ma bata, że on mnie zabija. Ja go powinienem zabić, szczerze mówiąc. No ale on jest mądry i ucieka. Na bota tepnąć? Ty tepuję. Odwrócimy to?
Inquiry.
Unstoppable.
Gdzie te Kumi jedno poleciało? I ten zabił tą, no to fajnie, tylko że oni Barona chyba nie mogą.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Violence is so messy.
Na drugą pałę mam.
I may leave, but I'm
Tylko tę dwójkę z mida wzięli za tę trójkę, no ale umarłby ten Jax. Znaczy nie, no może by nie umarł, ale nie wiem, no. Może by go ta MFK nie goniła nawet. Tak jakoś dziwnie to było, że ona czekała, aż się steleportujemy. To jest do wygrania, chłopaki. Jest równa giera, ale jest na pewno do wygrania.
I'm not so
Ten Brand tam bije cholernie dużo u nich, tak szczerze mówiąc, i wkurza. Jak będzie fight, że oni się w nas wbijają, to zawsze wygrywamy moim zdaniem. Tylko takiego fightu nie ma niestety, bo jest taka dysproporcja czempionów. To jest tak dziwne. Że część u nich, czempionów u nich chce, żeby się w nich wbić i się też wbija, a część u naszych czempionów też się chce w nich wbić, ale też część by chciała, żeby się w nas wbili.
Do you have warning?
No Cassiopeia jest znana z tego, że ma disengage popierdzielone, jak w nią chodzą.
Would you
No właśnie dlatego Ghost by się przydał, żebym do przodu raz mógł polecieć. Mi się wydaje, że ten smok będzie najważniejszy i tyle. Dzielny jest trochę ten Trynda, ale czy aż tak?
everyone?
Nie no, co tylko regular, byś miał full HP jeszcze.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Dobra.
Dominating.
To tym chyba nie możemy pomóc za bardzo.
No.
Ale Jaximus se radzi.
Has been slain.
Jaximus rozpierdziela.
Aced.
A ja się leczę po balonie, jak zacznę strzelać. Dużo mi ten Trynda zadał. Mi się też wydaje, że to jest Baron.
If you don't control
No ja meltuję Barona, ale z Wen jeszcze szybciej by się zmeltowali. Mam manę. Shield? Dzięki.
Your team has
To pamiętam zawsze ta Cassiopeia jakieś skoki robi z Jarvanem i meltują tego Barona. Piękne to jest.
Mini tu smok, nie? Za ile jest ten smok? A dobra, 50 sekund. Mam Rabodabo. No tak dziwnie mi się tam Cassiopeia gra, ale fajny to jest champion. Jak ktoś ogarnia, lubi takich midlanerów, to na pewno jest spoko. Tylko ona właśnie ma ten close range, to jest jej problem. Jak Ghosta nie grasz jak Ulung, jak ja, to potem tak też jest. Nie, ten tepek to był taki troll. Znaczy miałem parę fajnych tepeków, ale no... Umówmy się. Ten Veigar, co on sobie po prostu myślał, że mnie zniukuje. To jeszcze nie ten moment, Veigar, jeszcze z dwa itemki potrzebujesz. A czemu się bijemy o tego smoka, jeszcze go nie ma nawet? Co?
Do not.
No kiedy mu się to kończy? No, w sumie może z Bogiem gry ten Nocturne, że tak bejtuje, żeby oni się tulili w czterech, w Jaxa i w Cassiopeia.
Keep your enemies close.
Nie chcę flashować. Nie no, ma slowa permanentnego, ale nie muszę Q rzucać. No w sumie to jest build dla Ulungów ten <laughs> storyline.
Patience there.
No ale przyjemnie, teraz się już przyjemnie klika, jak macie te itemy. Pytanie co ostatnie. Void na pewno jest wyborem. No ten smok jest mocny i wkurza bardzo, więc ciężko mi będzie to wygrać. Już są te portale, muszę pamiętać o tym. Ta lulka powinna iść, bo ja sobie ucieknę jakby co, ona w sekundę umrze biedna.
Every problem is an opportunity.
Będzie na mnie, będę czuł się winny. Uciekamy z portalkiem.
Try to continue elsewhere.
No chyba stopacz to jest najlepszym zakupem. Czy wywalone jajca i dżem. Chyba dżemik wywalone jajca. A jeszcze Dark Seala mamy, tak, no bo ja buta nie mam, zapomniałem. No ten Dark Seal jest giga dobry, to jest 60 AP daje. A, 55, no. Ale tak jest dużo. 55 za item za 350.
Wealth is valuable only as a means.
No tak, no w sumie zapomniałem, że ja gram tego i nie muszę buta mieć. Oj. No, ten Veigar w sumie czasu potrzebuje jeszcze. Oj, oj, oj. O, nawet Erki nie zdążył odpalić. Co się stało z tym Tryndą w ogóle? No ale tym mi się trafił. Teraz lepszy niż w tej poprzedniej grze, co chłopy pisały coś na czasie. Tutaj się przynajmniej starają. Tu się też troszeczkę pingowali, ale no to wiadomo, to takie pingowanie to jeszcze rozumiem, a nie pisanie w czterech językach, wyzywanie. W ogóle ten Nocturne Prowlera w ogóle zrobił. To jest ten jeden item, którego nikt nie składa, tylko Nocturny. Strider. Veigar Flame, czy Veigar Flame?
Your team has destroyed.
<laughs> I się biedny nie rusza to. Ja pierdzielę. Nie no, ma piźnięcie Cassiopeia, pani wąż, no.
A summoner has disconnected.
Ale team cry, no to patrzcie, no poprzednią grę mój team cały płakał, teraz enemy team płacze. No i tak się rankedy gra właśnie. No, raz w enemy teamie płaczą, raz w twoim, no i super.